Hej, siemaneczko. Dzisiaj zagramy sobie w takie małe koło fortuny. Będzie w tym chodziło o to, że będę po prostu losował na kole fortuny jednego zadymiarza i będę nim po prostu grał. Będę losował tak pięciu. No i zobaczymy, jak mi pójdzie. Taka pod miniseria. Więc jesteśmy już na kole fortuny. No i losujemy sobie pierwszego zadymiarza, jakim będziemy grali. Pierwszą rundę na solo showdown. Jest to chyba Colt. No chyba Colt. Nie Karl, jaki Colt? Jest to Karl. Więc mamy już Karla. No i piszcie, czy chcecie tę serię częściej, tak dwa odcinki, trzy odcinki na tydzień, czy bardziej rzadziej. Więc jesteśmy już na mapie. No jest tutaj Rosa. Rosa jest gdzieś tutaj. O, gdzie będzie Rosa? O nie, nie sięgło mi. Jest pierwszy zabity. Czyli jest tutaj też Daryl, tutaj w tych krzakach, o, bardzo ładnie. I jeszcze tutaj trochę męczę z tym Darylem, ale to jest jeszcze Rico. No dobra, jest trzech i gdzieś tam po drugiej części mapy. A nie, jednak nie. Yy, jednak wcale nie ma po drugiej części mapy. Ale ten Daryl to spieprzył. Ole, wlatuje w tego Daryla. Aj. No dobrze, więc Karlem zajęliśmy drugie miejsce. Idźmy już wylosować następną postać. A następną postacią będzie... O, jakie ścinki. Będzie to... Frank? Chyba Frank. Tak. To na sto procent Frank. Juhu. No i mamy już Franka. Frank to tą mapę jest taki dosyć, mi się wydaje, trochę będzie średni, ale... I już Dynamike nas to atakuje. Właśnie tak się boję, że będą tutaj te wszystkie postacie na daleko, typu Dynamike, Piper, a z nimi to my nie mamy szans. Dobra, wlatuję na środek. O nie, Piper. O nie, Jean. O nie. O nie, muszę uciekać. Dobra, tam jeszcze jest spamka, o nie. Bum. Zaraz ta Piperka nas to zabije i będzie koniec zabawy. O, Daryl, Daryl. Koniec Daryla. Czemu się tak tnie? Ścinki są takie dosyć widoczne. Jean, który teamuje się z Piperką, o nie. Dlaczego? Jean. Jean, myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. Bum. Żadna przyjaźń tu nie istnieje. Jesteśmy na środku i Gina, Gina, Gina.
Ale nas tu Jean zgasił. Bardzo dobrze nam idzie. Jest to już drugi, drugi zadymiarz nasz zdecydowany i to jest drugie miejsce znowu. Trzeci raz. I kto to będzie? To jest Daryl? No, chyba tak, Daryl, Daryl, ewidentnie Daryl. I tak, musi być to Daryl, Daryl. Jest nasz Daryl. No więc spróbujemy coś ugrać i Darylem. O, co tu się dzieje? No to tutaj ktoś na mnie. Dobra, jest, jest, jest. O nie, postawiła sobie leczonko. Postawiła sobie swojego healera i... A ta... Ta Penny ją rozgromiła tutaj. Aha, ale następna idzie tutaj już. Ucieczka. Szybka ucieczka z miejsca, które... O nie, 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 dobra, nie pcham się. O nie, to jest znowu ta Penny. Mam nadzieję, że to nikogo... Nie, będzie, nie będzie, nie będzie, nie będzie. Zabiję, zabiję, muszę ją zabić. Zabiję, zabiję. Nie, Jean! No i Darylem poszło trochę słabiej. Miejsce szóste. Więc jesteśmy znowu na kole fortuny. I losujemy następnego zadymiarza. Jest to Penny czy Piper? Chyba Penny. Piper. Jest, zabiliśmy Poco. Uff. O nie, Rosa nas zaskoczyła z krzaka. Trzecie miejsce, więc nie jest najgorzej. Widzimy się już po raz ostatni na kole fortuny. Kręcimy już. Jest to... Brock? Jest to chyba Brock, tak. To jest chyba Brock, chyba że Jessie. Nie widzę dokładnie, bo to jest Brock. Czyli gramy Brockiem. O nie, co myśmy zrobili? No i tym akcentem dosyć miłym, dosyć niemiłym <laughs> kończymy ten odcinek. I otwórzmy sobie jeszcze na koniec dwie skrzynki.
No i nic. No i znowu nic. Żadnej postaci. No dobrze, więc dziękuję wam za ten odcinek i nara, pa.